I witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Tym razem jesteśmy w innym studiu.
Jest to,
A dlaczego w ogóle ty postanowiłeś wejść w tą branżę gier?
y, ponieważ ogólnie lubię grać w gry bardzo, może nie tak jak na przykład Izak, który y, jest dużo bardziej doświadczonym gamerem.
Ja nie lubię.
Który ma od słuchawek.
Y, natomiast
Tak, dokładnie.
Ej, dobra, a jakbyś nie używał słuchawek? Czy to ci wróci czaszka do normalnej tej, czy...
To chyba tylko po zabiegu w Turcji, to jakby tam, wiesz, mi kwasem wypełnili, może to wtedy.
odkształcanie głowy,
Ale to jest naprawdę od słuchawek?
Znaczy na sto procent tak, na sto procent to są słuchawek.
Nie.
Znaczy nie wiem, jak teraz to wygląda, prawda, na, na
Trochę
Bokiem to pewnie
Zoomie.
widać.
będzie widać.
Moi drodzy, pierwsze pytanie od widzów jest ono, no pojawiło się ono bardzo, bardzo dużo się pojawia. Czy Sofi będzie w Goats? Bo to jest jakby, wiadomo, jest cztery postacie, które są lub byli Goatsami, tak? No i y, jest z nami Sofi. Jaki jest cel, że jest tutaj Sofi?
wiesz, przytłoczyli.
Ale ludzie są też chyba bardzo ciekawi tej waszej relacji, bo te wywiady właśnie dużo zbierają.
Są zupełnie inne niż w rzeczywistości nasza relacja.
I memiczni jesteście. Tutaj Ariana, Ariana, że to wszystko śmiesznie.
No.
Tak, ja w, ogóle, ja w ogóle y, może zaczniemy od tego, <laughs> ponieważ ja mam tego shota, wyświetlimy go sobie, żeby ludzie też wiedzieli, o czym rozmawiamy.
Spoko, spoko.
Bardzo bym prosił o odpalenie shota numer jeden.
Kto ci przychodzi do głowy? Rihanna, bo dała swój koncert.
Ariana?
Rihanna. Rihanna. Rihanna.
Grande.
Ri... Nie.
<laughs> Ariana!
Rihanna. Rihanna.
Okej.
To było tak, że zapytali właśnie mnie, powiedziałam Rihanna. A tak jak Wojtek mi odpowiedział, to on Ariana cały czas, Arianna. W ogóle zapomniał, kim, że jest taka osoba jak Rihanna.
Ja w ogóle Ariana w ostatnim czasie
Ale przede wszystkim dla mnie to było mega dziwne pytanie, bo oni zapytali o, mm, która kobieta zasługuje chyba na miano kobiety roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Tak.
I ja też na przykład nie byłem w stanie yy, odpowiedzieć.
ciężko.
Na przykład ty jakbyś odpowiedział, Izak, że kobieta, na przykład Polka,
Kobieta roku?
Pewnie jakaś gwiazda filmów.
kobieta roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Dodam moim zdaniem.
Ty.
A możesz na przykład mówić, ile, ile, po, ile pieniędzy pochłonęła produkcja gry.
Mm, y, myślę, że można by oscylować w okolicy pół miliona do dwóch milionów. Tak wam powiem szacunkowo, prawda?
Okej, okej.
Nie mam pojęcia, jak to będzie. To też mnie właśnie jara, że to jest nowy obszar. Też chcemy tworzyć kolejne produkty. Będzie też gra taka, która będzie... No nie chcę mówić teraz, bo tej niespodzianki nie chcę zdradzać.
No i moi drodzy, złoty związ, świat jest twój, Wojtku. Pięknie to wygląda.
Jak w ogóle, jaki cytat?
<laughs>
Paulo Coelho.
Paulo Coelho, Wojtek Golejlo. <laughs> W każdym razie, co myślisz o reakcji widzów na te słowa i czy denerwuje cię to, czy traktujesz to bardziej jako mem, tak jak w przypadku warzywozu?
Akurat Złoty Związ y, nie denerwował mnie, był śmieszny, uważam. Y, aczkolwiek zdarzają się sytuacje, gdy po raz tysięczny ktoś ci podchodzi i mówi: stary, powiedz rabarbar, rabarbar. Wiesz, i jakby to jest takie przytłaczające czasem, już nie chcę ci się, ja tak niezbyt mówię.
Sam to wykorzystałem w pewnym sensie warzywo do kampanii reklamowej przy Invel Energy.
E, Dostałem informację, y, w sumie ciekawe do, też do przegadania, przynajmniej przez chwilę. No Tomek Olejnik już z tą nie zawalczy, Sylwku, ponieważ zo- został,
Obsrał się. <laughs> A ja chciałem walczyć.
został znaleziony dla niego przeciwnik i moi drodzy,
Oczywiście to żart jest, ale to właśnie fajnie, bo to chyba wyniknęło z face to face'a Tuszola.
y, to jest jeszcze zestawienie, y, które jakby to nie jest to, gdzie są te znaki, znaki zapytania, a teraz doszła walka jakby dodatkowa, Tomek Olejnik kontra Wronek. Problem w sumie się rozwiązał u ciebie.
Ja to nie był żaden problem. Ja uważam, że jestem wolnym człowiekiem. Jeśli nie chcę walczyć, to nie walczę. I tyle.
No tak.
Co cię Sofi urzekło w Wojciechu Goli?
Um, <laughs>
Uff, pytanie.
Ale tak minimum trzy powody.
Ale jeszcze po, zanim powiesz, to chcę powiedzieć, że bo ludzie mówili, o na pewno nie znała Goli, leci na pieniądze, na influencera, na popularność.
Albo cię ta dziewczyna od tego, od y, castingów u nas znalazła, że miałaś być w odcinku i Wojtek zakazał. Nie, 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 bo...
Nie, powiedziałem, że, że ona jest spoko i że, że, że wiesz.
to była...
Nie, właśnie mówiłeś, że nie, że jest bardzo fajna dziewczyna i ty, że nie pozwolisz, żeby przyszła...
No bo nie chciałem, żeby szła do Gołców na randki, stary, no.
Ale to coś złego, jak dziewczyna się do gościu.
Ale nie, no ogólnie jest...
<laughs>
Trzy powody.
Jeśli ci się podobała
No, trzy powody.
Trzy powody.
wtedy.
No, szcz- jest szczery, jest miły i jest słodki.
Zdarza mi się też okłamać, ale... O Jezus Maria, najgorsze powody. A inteligentny?
No to też.
Błyskotliwy?
I skromny.
Wojtek ma realny spór z Xayoo i ja bym mega zobaczył. Mi się wydaje, że ty jesteś otwarty akurat na walkę z Xayoo.
No bo, no bo to była ciężka walka dla nas obu, nie?
Mhm.
Taka na, na wyniszczenie.
Ale dałbyś radę Kasi- yy, Xayoo?
No myślę, że ja bym wyszedł bez problemu.
Ale y, czy walka z Xayoo jest dla ciebie walką trochę też o honor w pewnym...
Nie? Nie, nie o honor, ale nie.
Nie, nie traktujesz tego tak?
Ja jak te, robimy galę, czy kogoś zaproszę, jakby traktuję jako włodarz każdego, czy nawet kogoś, który nie lubi, ja mu tego nie powiem. Ja będę go traktował z szacunkiem, jako włodarz, jako właściciel, współwłaściciel gali. A jak słyszałem jakieś takie teksty za plecami w moim kierunku, uznałem to jako taki brak szacunku i nawet nie wierzyłem na początku. Ja się nie spodziewałem, że on mógł powiedzieć do mnie, żebym yy, tak między słowami, żebym wypierdolał. Też mówi, że ja niektórych rzeczy nie rozumiem. Ja doskonale to Xayoo rozumiem. No na pewno są to powody, które yy, sprawiają, że chciałbym z nim to wyjaśnić.
A zobacz, yy, yy,
Podkręcił, kurwa. Ludzie X D piszą. To rzeczywiście oni czują się lepsi, nie?
I niestety są osoby, których pieniądze zmieniają. Ja uważam, mimo tego, że potrafię założyć, rozjebać trzydzieści tysięcy w sklepie i kupić sobie kurtkę drogą. Yy, naprawdę, co też nie jest jakieś, czym się może pochwalić.
imponuje ci to, Sofi?
Jej to nie imponuje. Znaczy,
Ale, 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 ale chcę...
przepraszam, przepraszam.
Nie imponuje to, że jest słodki.
Ale, chcia, ale chciałbym, ale, ale chcia, wiem, wiem, tylko...
Tylko chciałbym dokończyć swoją myśl.
Jezu.
Co się stało?
No, no to też...
Ale faktycznie to było tak, że kiedyś, ja pamiętam, że jak jakiś zawod, bo teraz to, to, że się wystąpi w Fame, to już nie jest tak, że ci to boostuje jakoś, chyba że ktoś jest bardzo małym twórcą. Ale na przykład y, jeżeli ja wystąpię na Fejmie, to mi to daje sto nowych obserwujących, a jak nie wystąpię, to też mi to daje sto obserwujących.
No bo wiesz, bo ty już jesteś... Ty już jesteś znany.
Ale pamiętam, że jak była Marta, to faktycznie na przykład jak ona wygrała, to nagle miała boost chyba tam ponad sto tysięcy nowych.
Znaczy nie, ona miała po konferencji chyba dwieście tysięcy w dobę.
Po konferencji.
Nowych obserwujących.
A po walce to było kilkaset kolejne. To ma naprawdę mocny boost dostała, bardzo mocny boost.
No, no, no. I ją bardzo to boostowało.
Zusję też, ale ze względu, tam były miliony w ogóle, ale to ze względu na, e, na TikToki i za to, że stała się wiralem globalnie.
Mhm.
W ogóle my pojechaliśmy z Zusją do Barcelony i przysięgam wam, że ona miała porównywalny fame jak ja w Polsce, nie? Na ulicy w Barcelonie, gdzie w pubie każdy na V I P, Zusję, zdjęcia, wszyscy ludzie podchodzili, że to jest Zusję, że Zusję.
Ale wie... wiedzieli, że to jest Zusja, czy po prostu, że ładna dziewczyna bardzo? Okej.
Zusję z fejmu.
Mhm.
Stary, wszystkie kluby V I P, yy, ludzie na ulicach, tłumy Hiszpanów do Zusję.
Okej.
Szok. Bardzo popularne jest w Hiszpanii, nie? I pewnie też w innych krajach. Słuchajcie, piętnastego lutego
Piotr, y, przepraszam cię, przepraszam, Piotrek, y, twoja żona jest y, w reżyserce y, i czeka na klucze.
Tak. Tak, do auta, wiem właśnie. A mogę pójść, tak?
A masz klucze?
Możesz...
No tak, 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 tak.
Mogę teraz? A, no dobrze, to idę.
<laughs>
to ja
To idę i
Tak, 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 tak.
bym chciał tylko
przekażę.
<laughs>
przekazać widzom, że już piętnastego lutego będzie premiera mojej gry na Steamie.
Dziękuję.
Gdzie?
Popatrzyłem na Izaka, nie?
Klucza.
I na y, Lusię i tak, i tak sobie przekminiłem, czy na przykład wy już myślicie o potomstwie?
Akurat ja akurat jestem gościem, który tak zawsze marzył o tym i to jest element spełnienia, żeby mieć żonę, dziecko, zwierzątko, dom, wiesz o co chodzi.
Drzewo.
Taki to jest stereotypowy model rodziny gdzieś tam, ale czy już?
Mm.
Ciężko z tym jest, wiesz, to człowiek nie jest w stanie tak. Jest w tych czasach niestety kariera mocno, podróże
No tak, ale ja na przykład sobie kminię, jak ja już mam trzydzieści trzy lata i ty też jesteś, ty masz trzydzieści pięć, że zobacz, jak na przykład na, na, nasze dzieciaki będą miały dwadzieścia, to my już będziemy mieli pięćdziesiąt pięć.
trzydzieści pięć.
Już może nie być na przykład na tym świecie, że takie jest, że ja na przykład teraz trochę żałuję, że nie postarałem się o potomstwo, jak byłem młodszy.
Wiem właśnie.
Na przykład mój syn by miał teraz dwanaście lat i za chwilę bym mógł, wiesz, z nim przegadać, a tak to nie wiem, czy na, na, nawet będę mógł przekazać jakieś tam swoje życiowe
Będziesz mógł, stary.
No w sumie rzeczywiście możemy nie dożyć na przykład siedemdziesiątego roku, roku życia jak mój dziadek.
doświadczenie. Nie, ja to wiesz, się nawet nie łudzę, bo ja to też mnie ta cukrzyca dopiera i ja to tak uderzam w pięćdziesiątkę, myślę. Ja zawsze właśnie jak tak sobie myślałem, nie, to mówię, o ja to pewnie do pięćdziesiątki dożyję. I sobie tak kminię, że nawet tego dzieciaka on jeszcze nie zdąży wydorośleć, żeby można z nim tak totalnie poważnie pogadać życiowo, że takie, że żałuję, że wcześniej nie zacząłem.
Mam nadzieję, że tak nie będzie, Sylwku, że będziemy żyli długo.
I będę ci mówił, co ludzie też sądzą o grze.
Dobrze.
Dlatego widzowie, tylko proszę was o szczerą recenzję, żebyście nie trollowali też
Jak to się Izak, tak?
Tak, no, lewą masz tam, tak.
temu Wojtazowi e, opinii i tak dalej, nie?
Ta takich pilnych pokoi.
Ej, czekaj, bo ja... Bo coś mi się ten...
Ej, mi zbugowało chyba.
O, nie, no nie buguję.
O, ja te... Dobra, jestem w pokoju, ej.
Nie
To jest koniec,
Ej, no.
świrujcie.
koniec dema.
<laughs>
Ej, pa, pa to!
Wojtek, jaki mój zgrzany. A mogę zmienić kamerę, żeby widzieć się w trzeciej osobie?
Nie, ale Pomyślimy nad tym.
Okej. Ale cały czat mówi, żebyś już wydał grę, bo oni chcą kupić. Jest teraz trzydzieści dwa tysiące i wszyscy mówią, że chcą kupić. Szybko.
Ale naprawdę ludziom się podoba.
W chuj mi się podoba.
Tak, tak, tak.
Wszyscy mówią, że cudo.
No dobra. Ale ty jesteś, Sylwek, trolującym człowiekiem. Ja mam nadzieję, że się podoba ludziom.
Nie.
Tak.
No ludzie piszą ogólnie, że bardzo fajna gra i że yy, no, że
Naprawdę?
Tak.
mega jest, nie?
Tak?
No.
To miło.
Tak, tak. Że fajnie wygląda.
Że są bardzo zaskoczeni.
Fajnie, no. Że podoba im się, że dużo żółtego koloru jest.
No, <laughs> ale ogólnie styl Backrooms się charakteryzuje żółtym kolorem, natomiast inne levele są inne. Spokojnie. Też mocne.
Fajna gra, Wojtek, ale już więcej nie rób.
Dobra. Dobrze się bawiłeś?
I, i, i...
Dobrze się bawiłeś z nami grając?
<laughs> Tak.